Jak często słyszałeś w swoim życiu, to jest niemożliwe, niemożliwe. Na początku XX wieku lekarze, psycholodzy, chemicy mówili, że ciało ludzkie nie jest przygotowane na to, aby zejść poniżej 4 minut w biegu na jedną milę. W maju 54 Roger Bannister uczynił to jako pierwszy człowiek na świecie. Od tamtego czasu ponad 1000 osób pokonało tą 4-minutową granicę i Sir Roger Bannister, bo w latach 70. dostał tytuł szlachecki od królowej, powiedział, że ci, którzy biegają, nie biegają po to, aby zrobić sobie dobrze. Biegają po to, aby dzięki bieganiu być lepszym i coraz lepszym na wszystkich innych płaszczyznach życia. Zatem rozpocznij tydzień od biegania.
Broken promises got me out of work. I'm leaving and I'm never coming back.